Siemaneczko dla wszystkich przy gołąbkach. Godzina 19. Przyjechałem. Cisza, wczoraj straciłem weszwana. Kurwa, młode gówno się zerwało. Samo siadło. A mam tylko tu dwa młode. Zaraz to zgonię. No, wyjazd. Muszę posprzątać w budzie. Ale to już na weekend się zrobi. Wyjazd, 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 wyjazd. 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 No, idź, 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 idź. No co ty? Gołębie mocno rozpierzone. <clears throat> Ara im pomożemy. Mają problem, żeby się bujnąć na początku. Później jak już pójdą w górę, to już chodzą. Mają problem, żeby się bujnąć. Niektóre to w ogóle piór nie mają w ogonie. O, młody weszwanik jeden został. Nic na budzie nie ma. Może i się rozkręcą. Część ma chęć iść, ale czy pójdą? Strauzerka nawet lata. Ona do wydania, ale się bajzel zrobi. Tam parę sztuk, tam parę sztuk. Tam coś idzie. A, w tamtym tygodniu to strauzerka była. I na linki, ona do wydania. Gołębie już tu. To jeszcze weszła przyleciał. Siadaj se tam, gdzie siedziałeś. Gdzieś koło 70 sztuk może jest. 60 coś jest. O, taki wyszwanik. Słabizna. Raz dziennie trenowane. Przynajmniej. O, tam jakieś dwa jeszcze chodzą.
Wyrobimy to. Jak się podniosą, to już pójdą. Ostatnio jastrząbek był. Pokazał się. Najważniejsze, że zgrane tak w miarę chodzą. Ale jeszcze im brakuje. Ostatnio lepiej chodziło. Tu jakieś pojedynki. Same. Tu coś idzie. Planuję tutaj te zoo podnieść sobie na wysokość tutaj do dachu aż praktycznie. Tak jak mówiłem, jeden kosz. Postaram się ten dosiad powiększyć w przyszłym tygodniu. Kawałek budy mi został do malowania. Coś tam się podziała. No coś chodzą. Tutaj pojedyncze, ale to przyjdzie jastrząb, to was wytłucze. Wytłucze. Chciał gwiznąć z 3 razy je podnieść do góry. Będę chciał je polotować sobie troszeczkę, pobawić się. Ale to jeszcze troszkę będą lotowane. Dwa, dwa, o leci. O, weszł pan. <laughs> Dobra, siadaj, weszł pan. Żeby nie przestraszyć. O. Na raz siądą. Niech se chodzą jak chcą teraz. No i już do budy. Budzie trzeba posprzątać tak samo. Tutaj latają 3 sztuki. 3, 4. Co to? Rumun. Rumunka.
Pogoda normalnie jak jesień. Ściem. Muszę to... <clears throat> No, to jest to, bo chciał tutaj sobie na wysokości zrobić, żeby one sobie tutaj tędy wychodziły przez tę dziurę. Tu będą miały jedną, tu drugą. Coś tam pobawię się trochę. No miał czas. Dzisiaj sobie logo podziałałem trochę. Mam już logo. Nie miałem pomysłu na te logo, ściągnąłem takie z internetu, jest na kamieniu. Jest wypiaskowane, pomalowane. Pokażę, jak było robione i jak teraz wygląda. Ale to zdjęcia wrzucę. Coś tam mam zawsze. A tak cisza, tak jak mówię, wczoraj weszwana straciłem na pewno. Nie wiem, albo gdzieś poleciał, ale myślę, że tam siadł do sąsiada od razu. Wyskoczył na budę to młode i gołębie się zerwały, poszedł. Dobra, dam pauzę na razie, później może się coś tam dogra. Pozdrawiam wszystkich oglądających.